Czujemy się troszeczkę podenerwowany już od rana, bo wiadomo, mecz poważny. Jak mówił nasz wielki trener Kazimierz Górski, świętej pamięci, piłka jest okrągła, bramki są dwie.
Ciężko.
Czy ja jako kibic wiadomo, że podświadomość mi mówi, że Piast wygra, nie? A wiadomo, Górnikowi są potrzebne punkty, bo jest na dnie tabeli, powiedzmy, a no Piast i o jak najwyższe lokaty się stara, także wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawy. Chciałbym właśnie pozdrowić wszystkich kibiców, którzy będą mecz oglądać. Chciałbym serdecznie pozdrowić kibiców z Wilczego Gardła, jak i również chciałbym serdecznie pozdrowić kibiców z Nowego Światu, tych obecnych, którzy mieszkają i tych, którzy mieszkali i dalej kibicują, są w innych miastach, na innych ulicach mieszkają, jak i również poza granicą, z którymi mam kontakt.
No to co, to jedziemy.
Jedziemy. Myślę, że początek. Tak, sprzęt zapakowany, piłkarze jeszcze na odprawie, także czekam na piłkarzy i ruszamy.
Ostatnie słowo przed tym arcyważnym meczem, trenerze.
Tylko pozytywne.
Tylko pozytywne?
No, aż mi się uśmiech pojawia na twarzy. Na samą myśl takiego meczu.
Pamiętasz? No mamy tutaj trochę rachunków do wyrównania chyba.
No mamy, mamy.
Oczywiście derby, ale ja myślę, że musimy rozegrać swój mecz, nie wchodzić w emocje, w które Górnik na pewno chce nas wciągnąć i wywieźć tu 3 punkty, jak robiliśmy w ostatnich meczach.
We are really good now, so
You want to make them silence with your game, with your goal, with your play?
I hope so. I hope so. They will be supporting them for sure, screaming a lot of shit to us. But this is nice. I like also to play like this. So just let's work that we are doing, and for sure the team will get good result here.
Oczywiście bym chciał strzelić bramkę. Naturalnie, że teraz w którym meczu wystąpię, to chcę strzelać, ale dzisiaj to bym zamienił bramkę na 3 punkty.
Kuba Czerwiński powiedział, że twarda murawa, tak?
Tak, twarda, no dość dobra, myślę, że też nie poleją, bo wiedzą, że jak będzie szybka murawa, to dla nas będzie idealnie i dlatego może twardo zrobili i nie będzie lana, ale chyba musi być dobrze.
Prawie pełny stadion i wygrana Górnika.
Twoja pierwsza myśl?
Prawie pełny stadion, wygrana Piasta.
Cześć. Derby, derby, nie?
To znaczy derby, czyli co?
tutaj Zobacz, młyn Górnika siedzi obok prawej mojej strony. Więc wiesz, to nie jest jednak ten mecz taki normalny dla mnie, nie? Jestem wychowankiem i te mecze z Górnikiem zawsze były takie, tak można powiedzieć, zaostrzone, była walka o każdy centymetr boiska, więc myślę, że dzisiaj będzie to samo, więc myślę, że będzie fajne widowisko.
Ciężko przewidzieć.
nie ma znaczenia sytuacja w tabeli, myślę, każdy z nas tutaj zostawi zdrowie i niech wygra lepszy.
Tak. Nie ma faworyta.
Raz w ruchu tutaj, jaki był wynik?
2-0 wygraliśmy.
Ja nie pamiętam.
2-0 wygraliśmy. Michał też grał.
Czego chcesz sobie
Bramkę strzelił wtedy chyba.
Nie,
Asysta.
Myślę, że nikt nie odpuści nawet centymetra boiska i każdy będzie walczył o każdą piłkę.
Czego życzysz kolegom z Górnika dzisiaj?
Przede wszystkim zdrowia, żeby zdrówko dopisało do końca spotkania.
Koledzy z Piasta?
Ja również zdrowia i dobrego meczu. Niech wygra lepszy.
First feeling before the game?
Excited, ready to go and ready to play. Cannot wait to get started.
Wspomnienia odżyły.
Jakie wspomnienia?
Z ostatniego meczu, na którym tutaj byłem.
Ja przegrany był to mecz dla Piasta.
Przegrany po niesłusznym, podyktowanym rzucie karnym.
Jak będzie dzisiaj?
Mam nadzieję, że lepiej. Jestem umiarkowanym optymistą, ale wierzę w Piasta.
Cześć Bartuś. Pamiętam twoją brameczkę tutaj. Powtórki życzę. Pan nam zawsze przynosi szczęście.
Co pan opowiada?
I pani też oczywiście.
To pani przynosi szczęście.
Pani była ostatnio na Śląsku?
No.
Na Lechu?
Dzisiaj pani w ten wyjątkowy dzień, to nie wiem, o co pan może zapytać. Pan powinien...
Czego pani życzyć?
Dlaczego pan kwiatów nie ma? Ja zapytam, dlaczego ja też nie mam. No,
słowa to też mogą być kwiaty.
Panowie nie przygotowaliście się po prostu.
Codziennie dla nas jest dzień kobiet.
Ale nie, ale ja dla tej pani coś mam. Niech pan chwilę poczeka, pan zobaczy.
Dobra.
Nie, nie.
Boję się.
Ależ oczywiście.
Nie chcę wiedzieć chyba. Ja chciałem tylko
Kluczyki do tego super samochodu, co mówiłeś?
Chciałem pani życzyć w imieniu wszystkich kibiców Piasta Gliwice i pracowników i wszystkich dużo zdrowia i grzecznych dziennikarzy do malowania, żeby nie stwarzali.
Dziękuję.
Żeby dzień był codzienny Dzień Kobiet, tak?
To ja mam codziennie.
Dobrze, to przyniesie pani szczęście, tak?
Tak.
Gdzie poszła? Nie wiem, a co mamy?
Nie, taki drobiazg.
No, ale mamy.
Mamy, no przecież ja mówiłem, że mamy, no ja nie zmyślałem. Nie rzucam słów na wiatr, ja jestem rzetelny w grze jak Piast Gliwice, no.
Okej, czego życzymy kobietom?
Kobietom? Fajnych gości.
Czego życzymy piłkarzom?
Piłkarzom życzymy czego?
Szczęścia wszystkim ja bym życzył, wiesz? Bo to jest ważne, nawet ważniejsze niż zdrowie, bo jak masz szczęście, to masz wszystko.
No i co jest?
Jest, jest. No dobrze, rozpakowałam takie coś.
I się pani aż rozpłakała, tak?
<laughs> Nie, bo mi coś padło do oka.
Ale dla potrzeb wideo.
Tak. Jestem zaskoczona pozytywnie.
To wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Dziękuję.
Gdzie pani ten płaszczyk kupiła?
A dostałam.
Od tego pana też?
<laughs> Nie.
Dobra. Cześć. Nie bój się, no, Co tu dzisiaj robicie?
Jezus, się wystraszyłam. Przyszliśmy wyprowadzać piłkarzy.
Czy tańczyć?
Piłkarze wyprowadzać.
Rozumiem.
No tak.
Których piłkarzy wyprowadzacie dzisiaj? Piłkarze Piasta czy Górnika?
Górnika.
Górnika, tak? Tylko Górnika?
Tak.
A Piasta kto wyprowadzi?
My nie.
Okay.
Kto wygra mecz? Górnik!
Nie, bo Piast.
Marzenia. Marzenia.
Wychodzimy, panowie!
Come on, boys, come on, come on!